Cześć, ja jestem blefik z kanału Projekt Gracz i witam was wszystkich już w drugim odcinku z gry Rocket League. W dzisiejszym odcinku planuję zagrać tak samo jak w ostatnim dwie rankingowe solo, które już zaczynamy i nie przedłużamy. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem i jakiegoś komentarza, żeby wszystko się zgadzało i było pięknie, ładnie. Teraz chwilę czekamy, aż nam grę znajdzie i będziemy patrzyli, jak tam z moim skillem w tej grze. Czy się coś poprawiło do ostatniego odcinka, czy nie. Jakiś Sebastian Fan 18 i ruszamy. No. Mamy bramkę, proszę państwa. Pierwsze dotknięcie piłki i od razu bramka. No i tutaj nasz przeciwnik chyba sobie ewidentnie w piłkę nie trafił. A dobra, miał chyba ping. No znowu chyba nie trafił. Ale ja znowu tego nie wykorzystałem. Znaczy, nie wykorzystałem tego po prostu. O! O nie, nim bramkę strzelę, tak nie może być. A! I 2-0. Jak tak <laughs> dalej pójdzie, to będzie dobry wynik. Dobra, damy mu, niech spróbuje strzelić. Czy nie jedzie do piłki? No, jedź typie do tej piłki. Dobra. Nie chcesz bramki strzelić, to ja strzelę. Ole, strzeliliśmy brameczkę. No i ładnie. Może teraz... Ja poczekam.
Ty. No już było lepiej, ale jeszcze nie ta bramka. Szybki win. Ile było? 5-0? 4-0? 4-0. O, nawet nie zobaczę, jaką miał rangę. No dobra, no to znajdziemy nowy mecz. Tak samo. I tu cięcie zrobię. Dobra, już jesteśmy w drugim meczu. Tamten poszedł łatwo, zobaczymy, jak w tym nam pójdzie. Niestety, ale blefik nie umie bronić i przegrywamy. Czyli na razie się... albo nie, nic się zapowiada. No. Aj, gdybym miał nitro, gdyby to wpadło w bramkę, byśmy mieli 1-1. Jeszcze nie rozwalił, ale będę pierwszy przy piłce i to jest akcja bramkowa, ależ ładnie to obronił. I teraz my ładnie bronimy. Porobiony. I nie trafiamy w bramkę w takiej sytuacji. No nie. Już dwa razy powinno być po jeden. Nawet jak chciałem chamsko zagrać, to się nie udało. Oj, coś chyba gra mi lekko klatkuje. No, patrzcie.
No i jak przed chwilą była obrona, to mógł być teraz fail wielki. No i teraz jest właśnie fail wielki. No nie, proszę, nie 2-0. I mamy 2-0 po tym, jak ja nie trafiłem chyba 3 razy stuprocentowych akcji. Nie no dobra, może to nie były stuprocentowe akcje, ale no 80% przynajmniej. No niestety, jeszcze to chyba w bramkę leci. Nie, dobra, nie trafi tego. Ma pełne nitro. No. I mamy 3-0. Wiedziałem, żeby nie lecieć w górę, ale coś przeczuwałem, że to tak może się stać, że mi wyjdzie. Ale źle przeczuwałem. No i czy to bramka? Tak, to bramka na 4-0 i znowu jest tak jak w ostatnim odcinku, że jeden mecz wygrywamy, a drugi przegrywamy. Teoretycznie. Na razie. I to ostro przegrywamy. No i patrzcie, i nie, to nie ma sensu. 5-0.
Sound muted. Sound resumed.
Aż się jeszcze na TeamSpeaku zmutowałem z wrażenia. Ale my się cały czas nie poddajemy, znaczy wcale się nie poddajemy i cały czas próbujemy strzelić bramkę honorową. Przynajmniej. No chyba trzeba czasami przed tym odcinkiem poćwiczyć sobie, a nie na świeżo nagrać. Dobra. No i patrzcie, jak ile on ma szczęścia.
Dobra, mamy bramkę honorową i się wcale nie poddajemy. Staramy się strzelić jak najwięcej bramek. On się ale nie no, trzeba mu przyznać, teraz to ładnie się popisał. I ładnie obronił, ładnie strzelił. No, dobry jest. Aż mnie ciekawi, jaką ma rangę. Czemu ja się tak mijam z piłką? Ja nie wiem, co się dzieje w tym meczu. Czemu ja teraz zostałem tak wywalony do tyłu, co? No patrzcie, kurde, no. Jak on broni. To musi być jakiś smerf z wyższych rank, na pewno. Chociaż w sumie, no, jakby miał wyższą rangę, to by dużo latał pewnie, ale no nie wiem. No niestety dostajemy potężny wpierdziel i <laughs> rangę dostajemy. Nawet sam nie wiedziałem, że dostaję po tym meczu rangę dostanę. Mamy dywizję czwartą, czyli z tego co pamiętam, po następnym wygranym meczu chyba będzie awans do wyższej rangi, czyli do brąz 2. Ale to wszystko będzie już może w następnym odcinku, więc do zobaczenia. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. I tak jak mówiłem chyba w połowie gdzieś odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwonkiem i jakiegoś komentarza. Dobra, siema.